Witajcie, moi kochani, jestem Snoopy i zapraszam was na nowy filmik na kanale PokeSpirit. Jak widzicie, zacząłem się bawić trochę formatem i teraz będziecie mogli zobaczyć moją facjatę. Jej! Jak już pewnie dowiedzieliście się z miniaturki albo z tytułu filmiku, dzisiaj przenosimy się do Kanto, aby przyjrzeć się Mount Moon i tym wszystkim notorycznym Zubatom. Mount Moon jest jedyną i największą górą w regionie Kanto, umieszczoną gdzieś między Pewter City a Cerulean, więc chcąc nie chcąc musimy przez nią przejść. Ale miejsce to ma również sporo swoich własnych ciekawostek i loru i właśnie dzisiaj przyjrzymy się nim. Zacznijmy od samej nazwy. Dlaczego akurat Mount Moon? Cóż, jest ku temu kilka powodów. Warto wspomnieć, że w japońskiej wersji nazwa tej góry to Otsukimiyama, czyli w wolnym tłumaczeniu góra do oglądania księżyca. Oprócz tego, jak głoszą legendy, mieszkające w tej górze Clefairy są przybyszami z księżyca. Jako że spadające tu meteoryty powodują u Clefairy ewolucję w Clefable. Jest to pierwsza jaskinia, którą spotykamy w grze. Zawiera całe mnóstwo spotkań z dzikimi Pokemonami, z których chyba najbardziej znanymi są Zubaty. Na szczęście nie są one jedynymi, które można tutaj spotkać. Mamy pewną cieniutką, cieniutką szansę spotkania tutaj Geoduda, Parasa, Onixa. A jeśli uda wam się złapać Clefairy, cóż, zapraszam do najbliższej kolektury. Jak wspomniałem wcześniej, kamienie księżycowe, które można tutaj spotkać, służą ewolucji Clefairy i Jigglypuffów. Czemu Jigglypuffów? Czemu nie? Tutaj też po raz pierwszy spotykamy Team Rocket, którzy są troszeczkę bardziej kompetentni niż ich odpowiednicy w anime. Głównym daniem Mount Moon są jednak dwie skamieliny starożytnych Pokemonów, które możemy ożywić. Najpierw jednak musimy wygrać pojedynek z Supernerdem, po którym będziemy mogli wybrać Helix Fossil czy Dome Fossil. Helix Fossil. Nie sposób tutaj nie wspomnieć o Twitch Plays Pokémon, które wyniosło tego pierwszego do poziomu bóstwa. Teraz pytanie specjalnie do was, widzowie. Helix Fossil czy Dome Fossil? Co wybieracie? Jeśli ten filmik przypadł wam do gustu, zostawcie lajka, a najlepiej zasubskrybujcie kanał, żeby zobaczyć więcej nostalgicznej pokemonowej zawartości. Jestem Snoopy, cześć! Szukacie miejsca, w którym możecie wyrazić siebie i przy okazji pogadać o Pokemonach z miłą i spokojną społecznością? Nie szukajcie więcej. Santalune Forest jest miejscem dla was. Działy artystyczne i regularne wydarzenia specjalne nie pozwolą wam się u nas nudzić. Poznacie też wiele osób współdzielących wasze pasje. Kliknijcie w zaproszenie w opisie już dziś. A teraz wracamy do filmiku.